We're gonna fly.
A Boże, to już teraz, ale... Ech, dobra, co ja mam tam w skrzynkach? Um, kurde, pospałbym. Dobra, nie ma, nie, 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 lecimy do Jody, nie ma czasu. Ach, kurczę, mam nadzieję, że to wypali, bo to będzie miazga po prostu. Masakra, ale jest to jeszcze troszkę śpiący. Dobra, dobra, nie ma czasu, teraz tylko szybko na kurczakobajka wsiąść i do Jody czym prędzej uciec. Już kurczę, wschodzi słońce, trzeba zostawić tą kurę i czym prędzej do Jody wchodzić, bo żeby się nie spóźnić. Yoda, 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 halo, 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 byliśmy umówieni na siódmą rano. Halo, Yoda!
Siódma, siódma, która jest?
Wstawaj!
Która godzina? Która?
Wstawaj!
Która, która?
Stary, umówiliśmy się na otwieranie skrzynek w Minecrafcie, a ty zaspałeś jak zwykle znowu, no.
Co?
Yoda, nie ma czasu, wychodzimy, już wychodzimy, no.
Jak to? Która? Gdzie?
No chodź, Yoda, już nie ma czasu, mamy iść do tego tutaj grobowca bogów po te klucze do skrzynek.
Rano.
No dawaj. No Yoda, wstawaj.
Ej, ale wytłumaczyć widzom chyba musisz, bo...
A no tak, przecież my odcinek kręcimy jak głupi jeden. A więc drodzy widzowie, wraz z Yodą postanowiliśmy, że otworzymy skrzynki w Minecraft. Jest to coś na styl C S G O, jakby ktoś nie wiedział, a zapewne wszyscy wiedzą. Tutaj mamy tutaj takie, tutaj, tutaj. Miejsce w sumie grobowiec Boga, w którym można kupić owe klucze, a tam później wykorzystać na skrzyneczki. A, no i co jeszcze? Z itemków, które wydropią nam z owych skrzyneczek, będziemy się na koniec bić na pewnej arenie i kto z nas przegra, będzie robił challenge, który wy zaproponujecie. W komentarzach możecie też obstawiać, czy ja wygram, czy Yoda, ale to się... Kurde, jestem chory i niewyraźnie mówię. Ja przygotowane mam tutaj właśnie itemki, troszkę bogate, bo tak jak nam bogowie mówili, chodzi o to, by każdy dał mniej więcej jakąś tam cząstkę swojego zarobku, tyle ile, że tak powiem, posiada. W moim wypadku są to dosyć drogocenne rzeczy, Yoda może dać coś mniej cennego, no bo on przykładowo, nie wiem, tak mniej no life na serwerze. Ogólnie to co, no chyba ze trzy skrzyneczki sobie kupi każdy z nas, no nie?
No ja trzy chyba, tak, starczy tyle. Mhm.
No. No okej, mistrzu, nie ma co tracić czasu, kupuj ty pierwszy kluczyk, bo no jesteś gość...
Nie, ty, ty.
Okej, no ale mi ciężko jest pożegnać te drogocenne rzeczy. Aaaa. Leci, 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 kluczyk powinien wydropić do chroma.
Wyleciał, patrz, tutaj już leży.
O, właśnie, no i widzicie, mamy kluczyki. No to może od razu kupię te pozostałe.
No to drugi dawaj. Co wyrzucasz? O.
Koksy cztery i rubiny. Może diaksy i złoto zostawię, ale... Oj, drogi.
No to tak, skoro o, o sobie wrzucę, czekaj. E, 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 moment, moment.
Eee,
E, stój, stój. E, o, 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 wrzucę sobie najdrogocenniejszą jaką rzecz mam ja, tak, o, o.
Jako? No ej! Bogowie ci za takie marne rzeczy dają klucza, ja muszę się męczyć.
Jest.
Jakbym ja wrzucił nasionko, to by mi nie dali, no ej.
No to żal.
No dobra, Yoda, skoro my mamy kluczyki, to możemy już się zabrać za case opening.
No pewnie.
Podchodzimy do maszyny losującej. Tutaj musimy wrzucić kluczyk, otwierają nam się kraty, klikamy na skrzyneczkę tam i tu nam przyjedzie wagonik ze skrzyneczką. Okej, no to czekaj, ja wrzucam jeden kluczyk i co, i co, i co, nam otwiera się system cały. Ja bym wybrał może tą środkową skrzyneczkę. A, pięknie, i teraz nam przyjedzie.
Mhm.
Okej, przyjechała, przyjechała, przyjechała i...
O, o.
Mm, no mam takie, kurcze, mam... No średniej temy.
Co to są za, za spodnie?
Jakieś shin guards, nie wiem co to są za spodnie, ale dosyć ciekawe. Warto też podkreślić, że bogowie wyjątkowo byli dla nas mili, łaskawi i dali nam do skrzynek tylko takie broniowe rzeczy, tak więc też spoczko. No więc Yoda, teraz ty, dawaj, dawaj, wierzę w ciebie. Coś się musi dobrego wypaść.
O matko.
O, dobra, no i powiedz, zobacz, co masz w niej?
No i mam emeraldowe leginsy.
O kurde.
I co to jest? Taka kosa.
Ja cię kosę masz! Dobra, nie, skoro ty masz takie dobre itemki, ja też wrzucam, kurczę, warto by było się w coś zaopatrzyć. Tym razem wezmę może tę. O, pięknie. O, dobra, nadychała i słuchaj, mam... O, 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 patrz jaki mam młot, kurde. Oh yeah.
Ej!
Dobra, Yoda, to dawaj, twoja druga skrzynka, wierzę w ciebie, że wypadnie ci coś bardzo złego. Jedzie, jedzie, o dobra, dobra skrzyneczka i co w niej masz? Co masz ze swojej skrzyneczce?
O ja! Mam A K!
Co? Karabin?
O ja! No!
Nie.
Patrz!
Nie.
Mm, bogowie mili są jacyś.
Nie.
<laughs>
Nie, no ja nie wierzę, tobie wypadają takie dobre itemki. Ja, ja wrzucam kluczyk i teraz patrz. Patrz, patrz, dropnie mi taka kosa, taki złoty karambit, że to po prostu głowa mała. Słuchaj, i co mam, i co mam? O, to są ity, patrz co mam. O je, patrz jaki mieczor.
O nie!
Stary, mam szansę przegrać.
To teraz twoja ostatnia skrzyneczka, dawaj, dawaj, tyle nas to kosztowało, że po prostu musisz coś złego trafić. Miejmy nadzieję, że coś się wydropi pomyślnego i...
O matko. Mm, dobre coś, dobre. Please.
Co masz, co masz, co masz, co masz?
E, taki słaby. Dwa na dziesięć.
Ale co masz?
A taką słabą, o, koszulkę.
Co? Eee, to ametystowa lepsza.
I taki różowy, o.
Kill off.
<laughs> Kilof różowy.
O kurde, ale on jest kryształowy, on ma dużo obrażeń, ej.
No, dużo ma.
Oj, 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 to ja się boję.
No to co, na arenę idziemy, nie?
Ja się boję, owszem, idziemy. No więc my, kochani, już znajdujemy się na tutaj fantastycznej arenie. jeden versus jeden. Niestety nie mam praktycznie żadnych szans, oprócz tego jeszcze kaszel i katar mnie tak męczą, że... No nie wygram, no nie wygram. Yoda, nie wiem czy wiesz, ale kto z nas przegra, a ja przegram, no robimy challenge, który zaproponują widzowie. Piszcie w komentarzach. Dobra, Yoda, trzy, dwa, jeden i boom, headshot. O, no nie! Wypadłem. No więc panie i panowie, nadszedł czas i na drugą rundę, bo zostałem wyrzucony z areny i przegrałem rundę pierwszą. Trzy, cztery, boom, headshot! Kurde! Znowu powtórka z rozrywki. Tym razem trzecia runda. Mam nadzieję, że będzie pomyślna.
Ale amunicji nie ma.
Trzy, dwa, jeden, boom, headshot.
Jeden.
O!
O matko, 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 o.
O matko, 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 matko!
Matko. Pół serca. <laughs>
Ty miałeś tak zarąbisty kill. No jak widzisz, Yoda, niestety bogowie nie dali mi dzisiaj szczęścia. Przegrałem trzy zero. Przez twój głupi karabin, no! No więc widzowie, piszcie mi w komentarzach challenge, który mam wykonać właśnie przez tą przegraną. I myślę, że wrzucę go na Facebooka jakieś czterdzieści osiem godzin po tym, właśnie jak wybiorę owy challenge, a wybiorę go jeszcze tego samego dnia. No. Więc wbijajcie na Facebooka, lajkujcie go, obserwujcie, by widzieć challenge. Dzięki, Yoda, wielkie, że mnie pokonałeś. <laughs> Jak to dziwnie brzmi, no what the fuck.
I możecie do mnie wpaść na inne openingi, tak. A!
Aha, mam cię, boja! Tak więc dzięki wielkie, ziomeczki, za obejrzenie tego materiału. Jeżeli wam się on spodobał, koniecznie zostawcie łapkę w górę, napiszcie jakiś właśnie komentarz, wbijcie do Yody. Mam nadzieję, że docenicie to, iż nagrywam z katarem i materiał ma pół godziny, a powinien być dziesięć minut, bo nie mogę się wysłowić, ale cicho. Dzięki, Yoda, za wystąpienie i w ogóle takie tam sialalala.
Nie, ej!
<laughs> Tak więc trzymajcie się, na razie i pa pa pa!
Pa!
Yeah, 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 yeah.
Nie!
Nie, no jeden H P masz, no, no ej, jeden H P!
Nie! Nie!
Nie, ja, nie, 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 nie.
Uciekać!
Dawaj, dawaj, o!
Nie!
Yeah! Widzisz, widzisz, trzy trzy, trzy trzy, okej?
Chicken!
G G easy, yy, Fistaszu Amarozu, no.